W dzisiejszych zawodach pierwszy szczupak o puchar prezesa firmy Genes Eugeniusza Mieczkowskiego. Pierwsze miejsce zajął Henryk Matuk, siedemdziesiąt sześć centymetrów, dwa dziewięćdziesiąt cztery waga. Drugie miejsce zajął Przemysław Dziewiątkowski, pięćdziesiąt pięć centymetrów i dziewięćdziesiąt dziewięć deko ważył szczupak. Trzecie miejsce Marcin Waśkier, pięćdziesiąt i pół centymetra i ważył osiemdziesiąt jeden deko. W dzisiejszych zawodach wzięło udział czterdziestu sześciu wędkarzy, głównie łowili na spinning. W najbliższym czasie jeszcze będą osiem razy zawody. Teraz wysyłamy dzieci czternasty, piętnasty na olimpiadę do Supraśla. Jedzie od nas czwórka młodych zawodników, które będzie reprezentować nasze koło.